Witam wszystkich widzów na kanale Autonomis, ja mam na imię Arek. W dzisiejszym materiale pokażę Wam przyrząd, który jest bardzo pomocny w przypadku, gdy szukamy przewodów w samochodzie. Jeśli wiemy, gdzie jest początek, natomiast szukamy drugiej części tego przewodu, bo na przykład jest przerwany lub chcemy znaleźć element, który tak naprawdę wysterowywuje dany podzespół. Więc przyrząd, który dzisiaj Wam pokażę, jest to tracker do przewodów i dla wszystkich, którzy szukają okazji, będzie również okazja w tym materiale. Zapraszam do odcinka. Tracker lub też wykrywacz przewodów jest to urządzenie, które ma nam przyspieszyć szukanie przewodu, który nie wiemy, do jakiego miejsca biegnie. Więc w momencie, gdy mam pierwszą część przewodu, to zapinam sobie do niej nadajnik, który jest tak jakby częścią tego przyrządu. Mamy nadajnik i odbiornik i zapinam się na przewód. W drugim, tak jakby jednym krokodylkiem, drugim się zapinam do masy i podłączam go w pozycję ton, zapala mi się dioda i w momencie, gdy szukam przewodu, w którym miejscu on biegnie, to ten dźwięk, który wydobywa to urządzenie, jak się zbliżę do przewodu, to jest silniejszy, natomiast gdy się od niego oddalam, to jest słabszy. I tym sposobem, jak widzicie, można w prosty sposób znaleźć, gdzie ten przewód biegnie. Dodatkowo w przypadku, gdy na przykład nie mamy dostępu do schematów lub jest wiązka, w której jest mnóstwo takich samych kolorów, czasami się tak zdarza w samochodach ciężarowych, że mamy jednego koloru przewody, a są oznaczone tylko cyframi, to ten przyrząd naprawdę nam usprawnia tą pracę. Gdy przewody biegną gdzieś za tapicerką, za wykładziną, jesteśmy w stanie po wykładzinie przejechać i słuchać, czy ten sygnał jest głośniejszy lub mniej głośny, więc wtedy naprawdę ułatwia nam ten przyrząd pracę. Wkładamy go gdzieś za tapicerkę i szukamy, czy dźwięk jest głośny lub nie. I pokażę Wam to na przykładzie w samochodzie M A N ciężarowym, w którym szukałem usterki kierunkowskazów, również używałem tego przyrządu, dlatego teraz zobaczycie, jak działa w praktyce. Jeśli chodzi o kable, mamy wszystkie kable w białym kolorze. Tutaj różnice są takie, że mamy oznaczone kable numerami, więc zobaczymy, czy na dole w ogóle gdzieś tutaj jakaś numeracja będzie, czy nie. Tak czy inaczej, dobrze by było znaleźć wyjścia z tych przekaźników po drugiej stronie od miejsca, gdzie się one później rozchodzą na instalację dalej. Spróbujemy znaleźć przewody przy użyciu trackera do przewodów. Jest to taki przyrząd, który wpinamy w układ i w momencie, gdy dotykamy do do przewodów, to on nam piszczy z mniejszym lub większ-, z mniejszą lub większą siłą dźwięku. Odpiąłem sobie hebel, także zasilania w tym momencie nie będę miał na samochodzie, a wykorzystam do tego mm, trackera, żeby było wszystko bez napięcia. Dobra. No dobra, jesteśmy gdzieś tu w tej wiązce. No. Nie ten. Dobra, wychodzi, że to jest ten. Tak, mamy oznaczenie cztery dziewięć trzy zero jeden dwa na tym przewodzie. cztery dziewięć trzy zero dwa. Dobra, sprawdzimy sobie przejście do tego kabla. Dobra, hebel mam włączony. Dobra, świeci. Nie świeci. Czyli jak widzicie, tracker działa. To mamy ten przewód, czyli od bezpiecznika, przekaźnika do tego miejsca mamy wszystko sprawne. Jak widzicie, przyrząd jest bardzo przydatny, zwłaszcza gdy szukamy przewodów w jakiejś dłuższej części samochodu, na przykład wzdłuż ramy w samochodach dostawczych. To przy użyciu tego przyrządu naprawdę jesteśmy w stanie zaoszczędzić sobie mnóstwo czasu. Jak są wiązki, które się rozdzielają w różne miejsca, to tym przyrządem naprawdę Jesteśmy w stanie to zrobić dużo szybciej. Ja używam go już ponad sześć lat, nie, nie, nie zawiódł mnie, jeśli chodzi o y, przewody, które są na przykład utlenione, to wtedy możemy mieć tylko przekłamanie, więc warto zwracać uwagę, z jaką intensywnością rzeczywiście on działa, ale to już jest kwestia doświadczenia i myślę, że poradzicie sobie z tym bez problemu. Dlatego, tak jak powiedziałem na samym początku, znalazłem dla Was naprawdę fajną okazję, także wszyscy, którzy będą chcieli z niej skorzystać, pod filmem w opisie znajduje się link do sklepu, w którym możecie zamówić ten przyrząd. Sami ocencie cenę, cenę na dzień dzisiejszy, nie znalazłem lepszej oferty. Dlatego jeśli ktoś będzie chciał zamówić, to tylko podpowiem, że darmowa dostawa jest od zamówień powyżej stu złotych, więc możecie coś dodatkowo do koszyka wrzucić, tak aby mieć darmową dostawę lub po prostu za nią dodatkowo zapłacić. Także to jest wszystko, co chciałem Wam powiedzieć w tym materiale. Jeśli ktoś korzysta z trackera, ma jakieś ciekawe doświadczenia, to zachęcam do komentarzy. W tym materiale to chyba wszystko, natomiast jeśli interesują Was okazje, które od czasu do czasu podaję w swoich filmach, to zachęcam do subskrypcji i do oglądania kolejnych materiałów. Pozdrawiam wszystkich, cześć!